Alicja Lenczewska zapisała taki dialog z Jezusem. Myśli moje chodziły samopas, a ja nawet nie usiłowałam ich zagarnąć i przyprowadzić do Ciebie. Coś ze mną nie jest w porządku. Jezus, dziecko moje, znam utrapienia ludzkie i znam ból z nimi związany. Poddaję Cię tym utrapieniom dla Twojego dobra. Twoje życie będzie pełne samotności, tęsknoty i bólu i radosnych spotkań ze mną. Jesteś zawieszona pomiędzy światem a mną. Świat Cię rani, a ja częściej teraz czuwam nad Tobą w ukryciu. Nie jesteś sama, choć tak może Ci się wydawać. Ufaj mojej miłości. Ja będę Cię kochał zawsze, bo taka jest moja natura. Alicja, ja o tym wiem i dlatego trudno mi znieść moją niewdzięczność wobec Ciebie, a nie potrafię jej zmienić. Jezus, Twoje roztargnienia mają swoje ludzkie uzasadnienie. Jesteś człowiekiem i podlegasz ludzkim skłonnościom. Ja to wiem. Czy sądzisz, że inni, którzy za mną idą, nie mają podobnych utrapień? Muszą je mieć, bo taka jest droga wzrostu. Przyjmuj własną grzeszność z nadzieją i ufnością pokładaną w mojej miłości i w moim miłosierdziu. Alicja, zdaje się, że powinnam wyprawić pogrzeb wielu moim złudzeniom i pozostawić tylko moją bezsilność i złożyć ją u Twych stóp. Jezus, czas, abyś to zrobiła. Czy wiesz, jak wiele od tego zależy?
Czy wiesz, że jest to próg, za którym oczekuję Cię z moimi wielkimi łaskami? Że czekam na ten Twój krok. Zrób go. Podam Ci pomocną dłoń, bo próg jest wysoki, a Ty naprawdę jesteś zupełnie bezsilna. Czy ufasz temu, co mówię? Alicja. Tak, Ojcze, ufam. Jezus. To ufaj i o niczym innym nie myśl i o nic się nie troszcz, tylko powtarzaj w sercu to jedno słowo. Ufam.